Tak, dzień dobry, kochani. Dzisiaj miałam być z asystentką Gabrielą, która miała mi pomagać, ale Gabi jest bardzo zajęta, mianowicie śpi teraz słodko u mnie na nodze. Także muszę sobie radzić sama. My dzisiaj porozmawiamy o poczuciu winy, o neurotycznym poczuciu winy. I ja opowiem Państwu, podzielę się taką historią mojej klientki, oczywiście za jej zgodą. I możliwe, że komuś się przyda ta wiedza, albo ktoś wyciągnie jakieś właściwe wnioski. Sytuacja dziewczyny, która przyszła do mnie na konsultację, wyglądała w ten sposób, że ona bardzo się obwiniała o to, że jej chłopak z nią zerwał. Przy czym on zerwał w taki sposób bardzo unikalny. On napisał jej SMS-a, że zrywa z nią, że więcej nie są razem, że do widzenia i tak dalej. I dziewczyna miała nieadekwatną reakcję w tym sensie, że ona zaczęła się obwiniać. Ona nie wiadomo z jakiego powodu pomyślała, że to jest jej wina, że on z nią zerwał, że ona zrobiła coś źle i zastanawiała się, chciała, żebym ja jej coś poradziła, co zrobić, żeby on jej, nie wiem, wybaczył, czy wrócił, czy tam jakoś, żeby jej jakoś pomóc. I tutaj mamy aż dwie ważne rzeczy w tej sytuacji. Pierwsza sytuacja, To jest, my musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia i my musimy pamiętać, że jest bardzo dużo ludzi nieadekwatnych, narcyzów, psychopatów, w ogóle toksycznych osób, zaburzonych, tak, którzy się nie leczą, nic sobie z tym nie robią i zachowują się tak, jak zachował się ten jej młody człowiek. To nie jest normalna sytuacja, kiedy ktoś zrywa relacje, pisząc SMS-a albo wysyłając maila, tak? I o tym trzeba wiedzieć. Ale to dotyczy, to jest jakby temat pick-upu i ja troszeczkę później do tego wrócę i powiem, jakby to będzie taki ostatni gwóźdź do trumny tych relacji, tego chłopaka całego, żeby dziewczyna przestała się smucić, że tu nie ma nad czym rozpaczać. Ale przede wszystkim ja bym chciała poruszyć temat poczucia winy. Bardzo często my mamy poczucie winy, które towarzyszy nam no, praktycznie, no nie wiem, prawie że w każdej sytuacji, tak? Na przykład dziewczyna chciała kupić jakąś drogą torebkę, zbierała na nią pieniądze, pozwoliła sobie i kupiła tą torebkę. I natychmiast poczuła po wyjściu ze sklepu poczucie winy, że trzeba było te pieniądze odłożyć, albo trzeba było je wydać na coś bardziej sensownego, albo można było je wydać tam na dzieci na przykład, albo zaoszczędzić, albo jeszcze coś. I jeśli my mamy do czynienia, zauważamy u siebie, że często obwiniamy się o wszystko, dosłownie, na przykład przełożony zadzwonił do nas w niedzielę i poprosił, żebyśmy przyszli do pracy. I my odmówiliśmy. I potem siedzimy i się obwiniamy, że no w sumie ja nic nie miałam, niczego poważnego nie miałam do zrobienia w niedzielę, mogłabym wyjść i tak dalej, i tak dalej. To jest tak zwane neurotyczne poczucie winy. Czym ono się różni od normalnego, zdrowego poczucia winy? Każdy zdrowy człowiek ma zdrowe poczucie winy. Na przykład przyszliśmy do koleżanki i niechcący stłukliśmy jakiś wazon albo talerz. Oczywiście, co robimy w tej sytuacji? W tej sytuacji idziemy do sklepu, kupujemy nowy wazon albo nowy talerz i wracamy do koleżanki, przepraszamy ją i dajemy jej ten talerz, który kupiliśmy, albo wazon. I sytuacja jest zamknięta i my więcej nie mamy poczucia winy, dlatego że sytuacja została rozwiązana tak, jak powinna była być rozwiązana. Ale neurotyczne poczucie winy, ono zjawia się bardzo często, ono zjawia się tam, gdzie go nie powinno być i no, bardzo zatruwa życie, jakość życia psuje. I Powinniśmy się teraz zastanowić, skąd ono się bierze. No oczywiście, tak jak wszystko, bierze się z dzieciństwa i jeśli na przykład nasze rodzice, słyszeliśmy od naszych rodziców, że na przykład mama mówiła, ja nie wyuczyłam się, nie zrobiłam kariery, dlatego że urodziłam dziecko. Albo mama mówi, że gdyby nie ty, mówi do dziecka, to tata by nie odszedł, my nie rozwiedliśmy się, my dobrze żyliśmy, zanim się urodziłeś. I niektóre rodzice mówią to nie celowo, żeby zranić dziecko, po prostu stwierdzają fakt, że ja się nie wyuczyłam, nie skończyłam studia, dlatego że urodziłam dziecko, tak? A dziecko to słyszy i zaczyna się obwiniać. A niektórzy mówią po prostu wprost, że nam bez ciebie żyło się dużo lepiej i jakby całe nasze życie się zepsuło w momencie, jak się urodziłeś. I albo inne jakieś takie tak, historie i opowieści. I u dziecka powstaje takie absolutnie toksyczne, absolutnie neurotyczne poczucie winy, które ono zabiera ze sobą w dorosłe życie i w każdej sytuacji życiowej, kiedy coś się wydarzy, kiedy ten człowiek nawet nie ma nic wspólnego z tą sytuacją, tak, może się czuć winny. I co trzeba tu zrobić? Można zrobić taką znaną technikę, którą robiliśmy na szkoleniu z figury matki. Metoda, strategia, technika, nie wiem, jak to nazwać, pustego krzesła. My siadamy, naprzeciwko siebie stawiamy krzesło, kładziemy na to krzesło, nie wiem, jakąś rzecz naszej mamy, albo zdjęcie, albo tam czapkę, albo tam jeszcze coś i zaczynamy z nią rozmawiać. I mówimy, że mamusiu, bardzo cię przepraszam, że się urodziłam i z mojego powodu nie skończyłaś studia. I tutaj oczywiście u Państwa powstaje oburzenie, takie zdrowe oburzenie, że no halo, no ja przecież po pierwsze to nie było w ogóle moim pomysłem, żeby się urodzić i jak ja mogę przepraszać za to, że się urodziłem. Ale my to robimy teraz nie dla mamy, my to robimy dla siebie, żeby zamknąć tą historię, robimy to bardziej dla swojej podświadomości, żeby zamknąć historię z obwinianiem się, z poczuciem winy neurotycznym. Więc mówimy, mamo, przepraszam cię, że... No i przepraszamy tam za wszystko, co wydawało nam się, że czemu my jesteśmy winni wobec mamy. Później siadamy na miejsce mamy i mówimy do siebie.
Że córeczko, ja nie gniewam się, źle mnie zrozumiałaś, nie to miałam na myśli, ja cię bardzo kocham, musiałam się jakoś źle się wyrazić, źle mnie zrozumiałaś, bardzo się cieszę, że się urodziłaś i tak dalej. Mówimy wszystkie takie rzeczy, które chcielibyśmy usłyszeć, które przyniosłyby nam spokój i które chcielibyśmy, załóżmy, usłyszeć od rodziców. I w ten sposób my tą historię z poczuciem winy zamykamy. Po prostu robiąc tą technikę, trzeba naprawdę zrobić ją bardzo dokładnie, wgłębić w te emocje, nie tak w myślach sobie powiedzieć, przepraszam mamo, tam przepraszam córko i tak dalej. Nie, trzeba to po prostu przeżyć, tą sytuację. Trzeba być samemu, trzeba nigdzie się nie śpieszyć i trzeba rzeczywiście przeżyć te emocje i tylko w ten sposób my to z siebie jakby wyrzucimy. Z naszej podświadomości to neurotyczne poczucie winy. I naprawdę to jest bardzo dobra technika i ona działa. Tylko naprawdę trzeba zrobić ją bardzo porządnie. I to jest jedna rzecz, tak? Drugą rzeczą jest to, że bardzo często my nie pozwalamy sobie na wyrażanie agresji. I na przykład w sytuacji z tą dziewczyną, która przyszła do mnie z tym, że chłopak pożegnał się z nią, rozstał się z nią, pisząc SMS-a, to jej właśnie brakuje takiej zdrowej, normalnej agresji. Ja wytłumaczyłam jej, że jej reakcja na tego SMS-a powinna była być inna. Ona nie powinna się obwiniać, że ona zrobiła coś źle, tylko powinna była się oburzyć i powiedzieć, no co za chamstwo, co za debiloid w ogóle, z kim ja w ogóle się zadawałam, że tam, no, kto tam otłuści, tak, że absolutnie zero, absolutne byle co. Chyba że może być to manipulant i jest to po prostu przemyślana jakaś strategia, o tym powiemy też troszeczkę później. Więc tak czy inaczej, powinna być zdrowa jakaś agresja. Gabriela się obudziła, chodź tu bliżej, chodź tu się przywitaj. Powinna być, my nie możemy żyć bez agresji i nie możemy dawać się tak zżerać po kawałku, tak? Różnym patologicznym osobom. I jak można pozwolić sobie, ona nie mogła się oburzyć, nie mogła zrobić nic innego oprócz tego, żeby poszukiwać, szukać winy w sobie.
I można sobie pozwolić na takie praktyki, kiedy zostajemy sami albo idziemy tam do lasu gdzieś, gdzie nikt nas nie słyszy, tak? Nie musimy się krępować. I możemy wykrzyczeć, powiedzieć wszystkie jakieś takie emocje negatywne do osób, którzy, wracając myślami do jakiejś tam sytuacji z przeszłości, tak? I wtedy po prostu psychika zamyka tą historię i my więcej nie będziemy podświadomie szukać podobnych sytuacji, żeby to znowu przeżyć, tak? I zachować się inaczej. A inaczej nie potrafimy się zachować, dopóki to z siebie nie wyciągniemy i koło się zamyka. Więc idziemy po prostu gdzieś tam, szukamy takiego miejsca i możemy po prostu się wykrzyczeć, powiedzieć wszystko, co chcieliśmy powiedzieć. Jeśli my mamy w sobie takie jakieś emocje gniewu, złości, agresji, tak? Na przykład ktoś nas w przedszkolu skrzywdził albo źle potraktował i rodzice nam zabronili, nie wiem, źle się zachować, tak, wobec tej osoby, zabronili wyrażać jakąś tam agresję czy złość, zabronili nam konfliktować, więc to może gdzieś tam głęboko siedzieć. I dlatego po prostu możemy sobie pozwolić na takie zachowanie, że ktoś nam no, robi coś, co się w głowie nie mieści, tak, a my zamiast się oburzyć, obwiniamy samych siebie. Nie wolno tego robić. Więc robimy te praktyki, to jest pierwsza część, tak? Żeby przestać czuć się winnym wszystkiemu, nawet tego, czemu nie jesteśmy winni, i przestać tłumić w sobie jakieś tam emocje. My musimy się nauczyć, że wszystkie emocje, które my odczuwamy, one są dobre, one są właściwe, nie ma niepoprawnych czy niewłaściwych emocji. I jeśli czujemy się źli, to mamy do tego prawo, to nie powstaje na pustym miejscu, tak? Przede wszystkim to sobie uświadomić. I no po prostu nie prowokować swojej psychosomatyki, żeby ona później nam jakieś niespodzianki nie zrobiła, tak? Także ja proponuję, jeśli ktoś z Państwa też ma z tym problem, zrobić takie sobie ćwiczenia. No i wracamy do drugiej części. Oczywiście, jeśli ktoś postępuje z nami w ten sposób, że zrywa kontakt, zrywa relacje SMS-owo, to oznacza jedną z dwóch rzeczy. Albo to jest totalny debil, totalny po prostu, no, kto tam odpuści, po prostu bez mózgu, bez rozumu, chociaż no wątpię, że z kimś takim moglibyśmy się spotykać przez jakiś dłuższy czas, tak? Więc powstaje pytanie, co to ma oznaczać? No trudno mi sobie wyobrazić i uwierzyć w to, że rzeczywiście można być na tyle prymitywnym, żeby zrobić coś takiego. No to naprawdę trzeba, no nie wiem, nie czytać książek, nie rozwijać się jakoś. Nie wiem, może są takie osoby, załóżmy teoretycznie, jest ktoś na tyle ograniczony intelektualnie, że dla niego to było normalne skończyć relację telefonicznie albo SMS-owo, załóżmy. No okej, no pomyliliśmy się ten, to tym bardziej jakby nie ma powrotu do, nie ma w ogóle myślenia o tej sytuacji, mamy po prostu doświadczenie, nie mamy porażki, tak? Ja wczoraj na szkoleniu mówiłam i dzisiaj też będziemy o tym mówić, zmieniamy swoje po prostu myślenie i podejście do świata i do swojego życia i do swoich emocji. My nie mamy porażki, my mamy tylko doświadczenie. My mamy albo doświadczenie, jeśli nam się coś nie udało, albo sukces. Nie katujemy się też takim zachowaniem, które często wynosimy z rodziny, że wszystko jest źle, wszystko tam przegrałem, nie poradziłem sobie i tak dalej. No ale dobra, to jest trochę inny temat. Tak na wszelki wypadek. I załóżmy, zdaliśmy sobie sprawę, że pomyliliśmy się, że straciliśmy czas z jakimś unikalnym stworzeniem, tak, które pokazało tak naprawdę, ile jest warte. No i zapominamy, tak, o tym. Ale prawdopodobnie to może być ktoś, kto jest zaburzony i się nie leczy. No mówię wprost, nazywam rzeczy swoimi imionami. To może być ktoś, kto z jakiegoś powodu, rozumiejąc, że to jest nieprzyjemne, co najmniej nieprzyjemne, tak, kiedy zostajesz tak potraktowany, chce sprawić nam ból celowo. Po co? Po to, że nasza psychika nie pamięta, czy emocja była pozytywna, czy negatywna po jakimś czasie. Ona pamięta tylko siłę emocji, że to była bardzo silna emocja. Więc jeśli ktoś nam daje taką bardzo mocną emocję, nieważne, że ona jest prawie że rujnująca naszą psychikę, to wszystko opadnie, tak? Nasza psychika będzie pamiętała tylko siłę tej emocji. To automatycznie my zaczynamy myśleć o tym kimś i on staje się, ja teraz idę na skróty, Automatycznie ten ktoś staje się dla nas ważny. I na przykład jeśli jest taki jakiś osobnik, który obiektywnie patrząc na siebie, uważa siebie za osobę nieatrakcyjną, nie wiem, pod każdym względem albo pod jakimś jednym, tak? I uważa, że on nie może rozkochać w sobie i on zna to o sobie. A rzeczywiście, żeby kogoś w sobie rozkochać, no to trzeba sobą coś reprezentować, tak? I w ogóle się starać i tak dalej. Więc jeśli człowiek jest z problemami emocjonalnymi, jeśli ma jakieś tam zaburzenie, jeśli jest taki, idzie przez życie poszkodowany, ma pretensje do rodziców, do rodzeństwa, do wszystkich, tak? I podejmuje decyzję, żeby osiągać swój cel przez manipulację, iść nie na skróty, nie prostą drogą, tylko taką drogą, to on może sobie pozwolić na takie zachowanie, żeby wywołać mocne emocje i w ten sposób się bawić. Oczywiście, że to świadczy o jego zaburzeniu, co najmniej narcystycznym, ale tam mogą być jeszcze głębsze historie. I o tym też musimy wiedzieć, tak? Dlatego, że osoby empatyczne, osoby normalne, zdrowie, bez jakichś tam narcystycznych zaburzeń, mogą bardzo ucierpieć, być po prostu poszkodowanymi, spotykając się z kimś tak bardzo zaburzonym, tak? Dlatego, że no my przecież nie widzimy na czole, człowiek nie ma napisane, że jest zaburzony, że jest tam podły, że nie wiem, albo chytry, albo tam jeszcze coś, tak? Bardzo często zło wygląda właśnie bardzo ładnie, bardzo jadalnie, a inaczej ono samo w sobie jest złem. No i gdyby jeszcze wyglądało tak, jaki jest samo w sobie, no to nikt by go nie chciał. Wszyscy by go nogami kopali i ślidali. Więc zło się nauczyło bardzo ładnie wyglądać, pięknie mówić, grzecznie mówić, być poprawnym pod każdym względem, nie używać brzydkich słów, starać się spodobać i tak dalej. Także na to też trzeba zwracać uwagę i uczyć się psychologii, do czego zachęcam Państwa. I co jeszcze chciałam powiedzieć, czyli tutaj sytuacja była przeanalizowana przeze mnie z dwóch stron. Raz, że dziewczyna powinna pozbyć się poczucia winy i nie brać wszystkiego do siebie, tak, że wszystko, co się wydarzy, to jest moja wina.
I ja mogę sobie kupić torebkę i nie powinnam się katować. I ja mogę nauczyć się stawiać granice i przestać się przez to czuć winna. Oczywiście, jeśli ja stawiam granice, to a przez tym tego nie robiła, a jeszcze nie mam przepracowanego poczucia winy neurotycznego, tak, to będzie wywoływało u mnie różne takie negatywne emocje, włącznie z paniką. Zwłaszcza jeśli ludzie, którzy przyzwyczaili się do mnie w pozycji ofiary, no oczywiście, że będą oburzeni, tak, że no, jak ja sobie mogę pozwolić na to, żeby przestać być wygodną i przewidywalną. Dlatego warto nad tym popracować, tak, nad swoim neurotycznym poczuciem winy, żeby się, no to jest, widzimy tutaj i spotykając się z jakimś toksykiem, przyda się, tak, nie mieć tego poczucia winy neurotycznego i przyda się do budowania własnych granic, do mówienia własnego zdania albo do dawania sobie prawa nie mówienia własnego zdania, nie odpowiadania na pytanie, tak? To wszystko możemy robić wtedy, kiedy my nie mamy takiego neurotycznego poczucia winy. Więc to tyle, co chciałam powiedzieć, co przygotowałam dzisiaj dla Państwa. Po południu się widzimy z grupą, w której robię szkolenie. I proszę się nie denerwować, na pewno się spotkamy. A dla wszystkich osób, dla których to wideo było przydatne i ciekawe, wszystkich takich osób proszę o komentarz. Czy spotkaliście się kiedyś z takimi sytuacjami, tak, że ktoś potraktował was w sposób no, okrutny, powiedziałabym, tak? Dopóki nie mamy, to są okrucieństwa takie, dopóki nie mamy wiedzy o ludziach, o życiu i psychologicznej, ale potem z tym można sobie poradzić. I nawet jeśli my nie mamy tej wiedzy psychologicznej, jeśli przepracowaliśmy swoje jakieś tam niedociągnięcie, tak, tak jak neurotyczne poczucie winy tam i tak dalej, wstydliwość taką neurotyczną, to my sobie poradzimy. My nie będziemy specjalnie cierpieć, jeśli dostaniemy pewnego dnia jakieś potwierdzenie tego, że no, zmarnowaliśmy jakiś tam kawałek czasu na kogoś, kto tego nie zasługiwał. Piszcie komentarze, jestem bardzo ciekawa, na pewno ja dzisiaj przeczytam i wszystkim życzę miłego dnia, spokoju, zdrowia i pięknej pogody. Do zobaczenia. Pa!